Warunki, aby zbudować farmę. Po pierwsze, szukamy gruntów pozwalających zawsze na postawienie co najmniej czterech wiatraków w danej gminie. Orientacyjnie możemy przyjmować, że na jeden wiatrak potrzebujemy około półtorej hektara terenu. Tu dla ciekawostki możemy połączyć działki razem z sąsiadem, ale nie więcej niż dwóch właścicieli. Oczywiście uwzględniamy nowe ustawowe kryterium oddalenia się o co najmniej siedemset metrów od zabudowy mieszkaniowej istniejącej oraz planowanej. W przypadku korzystnych lokalizacji dla wiatru możemy rozważyć lokalizacje oddalone nawet dwadzieścia kilometrów od G P Z. Co to jest G P Z? Link znajduje się poniżej. Dla fotowoltaiki ten dystans nie powinien przekraczać dziesięciu kilometrów. W przypadku elektrowni wiatrowych zakładamy z góry konieczność uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania. Nie odrzucamy działek już objętych miejskim planem zagospodarowania przestrzennego. Nie wykluczamy też rozmów o gruntach, na których jest już dzierżawa pod odnawialne źródła energii oraz zakupu rozpoczętych projektów. Klasy gruntu oczywiście czwarte i gorzej. Na co zwrócić szczególną uwagę? Musimy się oddalić od pewnych rzeczy w odległościach. Tak jak drogi, linie kolejowe, linie wysokiego napięcia, niskiego napięcia i średniego napięcia, gazociągi. Musimy oddalić się sto metrów. Maszty telekomunikacyjne dwieście metrów. Tereny zalewowe kompletnie odpadają. Wody płynące, wody stojące, obszary leśne trzysta metrów. Od granic gminy minimum siedemset metrów. Ale jak jest ciekawy temat, podejmujemy rękawice. Obszary Natura dwa tysiące i inne formy ochrony przyrody minimum kilometr od jego granicy. Ile proponujemy dla dzierżawcy? Proponujemy sto tysięcy złotych rocznie za każdy wiatrak. W przypadku farm fotowoltaicznych zaczynamy negocjacje od piętnastu tysięcy złotych za każdy hektar rocznie. W przypadku magazynów energii również. Ale zawsze dbamy o to, aby nasza oferta była korzystniejsza od konkurencji. Na jaki okres dzierżawa? Proponowany czas trwania dzierżawy to trzydzieści lat. Po tym okresie istnieją dwie drogi. Albo przedłużamy ten okres trwania dzierżawy, bądź demontujemy urządzenie. Jak przebiegają płatności dla właściciela gruntu? Czynsz główny od uzyskania koncesji to jest sto tysięcy złotych rocznie od turbiny. Czynsz budowy. Od dnia rozpoczęcia robót do uzyskania koncesji ustalany w stosunku do czynszu finalnego to jest dwadzieścia procent na start, kiedy inwestor wjeżdża na teren z materiałami do docelowej turbiny. Czynsz wstępny. Od podpisania umowy do rozpoczęcia robót obejmuje też tymczasową instalację aparatury pomiarowej. Jednorazowa płatność to tysiąc euro.
Pokrycie należności podatkowych, waloryzacja inflacyjna od rozpoczęcia budowy, odszkodowania za ewentualne szkody w uprawach. To jest po naszej stronie. Jaki okres do rozpoczęcia prac? Okres przygotowania inwestycji obejmuje między innymi ustanowienie miejscowego planu zagospodarowania, które samo w sobie może zająć nawet dwa lata. Dlatego czas do rozpoczęcia budowy jest znacznie dłuższy niż w przypadku farmy fotowoltaicznej i może wynosić nawet sześć lat. Ile czekamy na weryfikację działki? trzydzieści dni. Dlaczego? No, jest tak duża ilość osób zainteresowanych wydzierżawieniem swojego gruntu. Ale za chwileczkę pokażę, że jest mnóstwo terenu, gdzie możemy obsadzić tych farm wiatrowych. O, właśnie o tym mówiłem. Strefy dopuszczalnej lokalizacji turbin wiatrowych. Jak widzicie Państwo, wszędzie, w całej Polsce mamy mnóstwo obszarów, gdzie możemy postawić te farmy wiatrowe. W niektórych więcej, w niektórych mniej, ale wszędzie, dosłownie wszędzie możemy gdzieś postawić te farmy wiatrowe. Najczęstsze zadawa-, zada-, <laughs> zadawane pytania od dzierżawcy. Czy mogę dalej uprawiać ziemię? Tak, ale musi zostać wytyczony plac manewrowy oraz droga dojazdowa. Czy można stawiać farmę fotowoltaiczną wraz z wiatrakami? Tak, zdecydowanie tak. Jeśli już ktoś robi dużą farmę fotowoltaiczną, to od dwudziestu megawatów i po sąsiedzku moglibyśmy wykorzystać te działki sąsiadujące. Więc śmiało, proszę, drodzy Państwo, odzywajcie się, jeżeli na Waszych gruntach ma powstać farma fotowoltaiczna, ale macie jeszcze kilka gruntów do wydzierżawienia. Śmiało dostawimy nasze farmy wiatrowe. Czy ziemia przechodzi na własność po trzydziestu latach? Absolutnie nie. Gdyż jest to umowa na określony czas i po jej zakończeniu przychodzi na czas nieokreślony z miesięcznym okresem wypowiedzenia. A jak wiemy, to zasiedzenie jest w momencie tylko i wyłącznie kiedy, kiedy ktoś przyjdzie, pobuduje się tam i przez trzydzieści lat ktoś go nie wygoni i nie ma tam żadnej umowy. Wtedy jest to zasiedzenie trzydziestoletnie. Czy firma przewiduje zakup nieruchomości gruntu? Tak, oczywiście, ale po wszystkich projektach i pozwoleniach. Jako U K A zrealizowaliśmy czternaście gigawatów projektów na całym świecie. Jesteśmy top trzy wśród niemieckich deweloperów. Pobudowaliśmy sześćdziesiąt siedem farm wiatrowych oraz fotowoltaicznych. Zatrudniamy osiemset osiemdziesięciu pracowników i jesteśmy dwadzieścia trzy lata na rynku. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku została założona firma U K A. dziesięć lat później uruchomiliśmy już setną turbinę wiatrową. W dwa tysiące piętnastym roku rozszerzyliśmy działalność na całe Niemcy. Rok później, w dwa tysiące szesnastym, zostaliśmy drugim największym deweloperem farm wiatrowych w Niemczech.
W dwa tysiące siedemnastym roku rozpoczęliśmy działalność w Ameryce. W dwa tysiące osiemnastym roku rozszerzyliśmy działalność o projekty solarne. W dwa tysiące dziewiętnastym roku założona została U K Europa oraz U K Iberia. Oraz dwadzieścia lat już jesteśmy na rynku. W dwa tysiące dwudziestym roku powstała pierwsza farma wiatrowa w Finlandii. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym zdoby-, zdoby-, zdobyliśmy silną pozycję w Ameryce Łacińskiej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczęliśmy działalność w Polsce. Jak widać, jesteśmy w Niemczech, w Europie, w Ameryce Północnej oraz Ameryce Południowej. Działania firmy obejmują cały cykl istnienia projektu. Od wyboru lokalizacji po likwidację i rozbiórkę. Czego szukamy? Projektów farm fotowoltaicznych oraz wiatrowych na różnych etapach rozwoju. Deweloperów z doświadczeniem przy rozwoju projektów O Z E, właścicieli nieruchomości chętnych do współpracy przy rozwoju projektów, gruntów z potencjałem do realizacji projektów, długoterminowej partnerskiej współpracy, gmin i lokalnych władz chętnych do współpracy przy rozwoju projektów. Co możemy zaoferować? Mocne partnerstwo przy rozwoju projektów z najwyższymi standardami branżowymi. Finansowanie kosztów i rozwoju realizacji projektów. Wiedzę techniczną i handlową na wszystkich etapach rozwoju projektu. Praktyczne podejście i umiejętności rozwiązywania problemów. Transparentną i otwartą komunikację. Zabezpieczenie finansowania projektów na korzystnych warunkach. A co najważniejsze, najlepsze warunki dzierżawy na rynku. Co jeszcze nas wyróżnia? Otóż otrzymanie certyfikatu, doskonała aktywność biznesowa i bardzo niskie ryzyko niewypłacalności. Dlatego mamy aż tak dużą ilość partnerów, z którymi współpracujemy od długich, długich lat. A nimi są na przykład Siemens, Mercedes-Benz, Commerzbank i wiele innych, którzy się bardzo wysoko liczą na rynku międzynarodowym. Także dziękuję Wam za dziś. Zapraszam dodatkowo na konsultacje, jeżeli będziecie mieli dodatkowe pytania, bądź na zostawienie od razu namiarów na swoją działkę. Wszystko podane w opisie. Dziękuję.